Móc ci powiedzieć to, co naprawdę czuję. Ale pamiętaj, droga córko światła, to spotkanie będzie sprawdzianem także dla ciebie. Twoja przemiana była równie głęboka. Nauczyłaś się kochać siebie. Nauczyłaś się wartości własnej. Nauczyłaś się, że nie potrzebujesz nikogo, aby być kompletną. Ta wewnętrzna siła będzie twoim największym skarbem w nadchodzącym spotkaniu. Spodziewaj się cudów, ale nie przywiązuj się do konkretnych oczekiwań. Pozwól, aby wszechświat zaskoczył cię swoją doskonałością i mądrością. To, co nadchodzi, przewyższy twoje najśmielsze marzenia. Ukochana kapłanko własnego serca, teraz, gdy znasz już prawdę o tym, co nadchodzi, czas przygotować twoje wnętrze na przyjęcie tego świętego daru. Nie jest to przygotowanie wypełnione lękiem czy desperacją. To przygotowanie pełne radości i wiary w doskonałość boskiego planu.